Wyobraź sobie dokładnie moment, w którym twoje ciało milknie. Serce zwalnia, powietrze się waha, a świat wydaje się powoli oddalać, jak cofający się przypływ. Z zewnątrz wydaje się, że wszystko się skończyło, ale w środku coś się budzi. Co dzieje się w tym momencie, gdy ostatni oddech miesza się z ciszą? Czy świadomość po prostu się wyłącza, czy też kontynuuje podróżowanie po ścieżkach, które, czy ludzkie oczy nie widzą? Wielu nazywa ten moment końcem, ale starożytni, a nawet ci, którzy powrócili z doświadczeń bliskich śmierci, opisz to jako początek, pierwszy krok w podróży między światami, miejsce, w którym czas się rozpływa, gdzie wspomnienia wciąż świecą jak gwiazdy ostatnich czasach i dusza po raz pierwszy uświadamia sobie, że życie było tylko jednym z pomieszczeń. Ogromna świątynia zwana istnieniem. Prawda jest taka, że pomiędzy jednym życiem a drugim istnieje święty odstęp, przestrzeń odkryć, uzdrowienia i objawienia. Tam duch dokonuje przeglądu tego, czego doświadczył, rozumie, co czuł i przygotowuje się na to, co nadejdzie. Nie ma pośpiechu, nie ma zegara, tylko świadomość, wolna, czysta, świetlista. To właśnie w tej niewidzialnej przestrzeni kryje się siedem imponujących odkryć na zawsze zmień sposób, w jaki postrzegasz śmierć, czas, a nawet własne poczucie siebie. Istnieć. Jeśli kiedykolwiek kogoś straciłeś, jeśli boisz się nieznanego lub po prostu czujesz, że coś jest poza tym, co widzą oczy, nadszedł czas, aby słuchać sercem, bo to, co ma się wkrótce objawić, nie należy do religii, ale do duszy. I zanim będziemy kontynuować, pamiętajcie, duchowość jest podróżą pamięci. Zarejestruj się i chodź ze mną, ponieważ twój następny oddech może być twoim pierwszym krokiem zrozumieć, co dzieje się pomiędzy jednym życiem a drugim. Mówią, że kiedy ciało umiera, wszystko się kończy, ale każdy, kto był pomiędzy dwoma światami, opowiada inną historię. Moment odejścia nie jest eksplozją, jest rozwiązaniem. Dusza nie rozluźnia się jak ktoś, kto coś wyrywa, lecz rozluźnia się jak ktoś coś niszczy. Stary węzeł. Przez kilka sekund wciąż czujesz ciężar swojego ciała, ciepło skóry, echo tego ostatniego pokonać, a potem przejmuje niewytłumaczalna lekkość. Znika strach, znika dźwięk świata, a głęboki spokój jakby wszystko ogarnia, ktoś zgasił światła, nie ogłaszając końca, a dopiero początek. To właśnie w tym momencie wielu opisuje widok własnego ciała z góry, leżącego i nieruchomego. Są tacy, którzy słyszą wokół siebie głosy, płacz, modlitwy, odległy pomruk maszyn, ale nie ma już bólu. Świadomość pozostaje przebudzona, żywa, obserwując to, co wcześniej wydawało się niemożliwe do zobaczenia.
Niektórzy mówią o miękkim, nierażącym, ale przyjemnym świetle, przypominającym wołanie ciche dochodzące z wewnątrz, a nie z zewnątrz. Inni dostrzegają subtelne obecności przewodników, dawno zmarłych członków rodziny. Czeka czule. Nie ma osądzania, jest tylko wsparcie. Tradycje duchowe opisują ten moment jako zerwanie srebrnego sznura, ogniwa energia jednocząca ciało fizyczne z ciałem duchowym. Kiedy się rozpada, dusza w końcu się uwalnia. Ale to wyzwolenie nie jest takie samo dla wszystkich. Ci, którzy żyli bardzo przywiązani do materii, strachu lub poczucia winy, czują się zagubieni, próbując dotknąć świata, który już ich nie słucha. Inni, bardziej przygotowani, postrzegają proces ze spokojem, rozpoznając chwilę jako wypełnienie cyklu. Umieranie zatem nie oznacza zniknięcia, to przekroczenie niewidzialnego portalu, który zawsze tam był. W nas. Ciało odpoczywa, ale świadomość się budzi. I to właśnie tam, w tej krótkiej przestrzeni pomiędzy ostatnim oddechem a pierwszym przebłyskiem zrozumienia, że wielka tajemnica zaczyna się ujawniać. A jeśli to, co nazywamy końcem, jest tylko wspomnieniem tego, kim zawsze byliśmy? Wyobraź sobie, że budzisz się w miejscu, w którym czas nie płynie, ale się zmienia. Czujesz się, jakbyś nie spał, ale otoczenie wokół ciebie wydaje się być zbudowane z mgły i pamiątka. Kolory są miękkie, dźwięki wydają się pochodzić z wnętrza, a wszystko wibruje w żywej ciszy. W ten sposób wiele dusz opisuje swoje pierwsze przebudzenie po śmierci. Na początku jest zamieszanie. Dusza nadal rozpoznaje siebie jako ja. Myśli, czuje, pamięta, ale nie rozumie, dlaczego ludzie jej nie słuchają. Próbuje dotykać przedmiotów, ale jego ręce wędrują w powietrzu. Krzyczy, dzwoni, płacze i nikt nie reaguje. To tak, jakby być obecnym i niewidzialnym jednocześnie. Dla niektórych to desperacja. Dla innych to tylko dziwny sen, z którego wkrótce się obudzą. Stopniowo pojawiają się oznaki, że coś się zmieniło. Środowisko zdaje się reagować na myśli, kształty kształtują się na emocje. Proste uczucie spokoju może oświetlić wszystko wokół. Nagły strach, zaciemnić przestrzeń. Świat duchowy nie jest zbudowany z materii, jest zbudowany z wibracji. A każda wibracja odsłania stan wewnętrzny. To wtedy dusza zaczyna dostrzegać obecność. Światła, które się poruszają, głosy brzmiące jak melodie. Są przewodnikami, mentorami, bezcielesnymi członkami rodziny. Nie przychodzą ze słowami, ale z uczuciami. Z czułością tak głęboką rozpuszcza strach. Na tym początku nikt nie jest sam. Nawet te dusze, które czują się zagubione, są otoczone współczującymi energiami. Ksao jak niewidzialne ramiona podtrzymujące noworodka.
Niektórzy się opierają, próbują wrócić, odwiedzają ich domy, uczestniczą w pogrzebach, obserwują tych, których kochają. Inni, akceptując to, co się stało, idą w stronę światła, które ich wzywa. Każda dusza budzi się na swój sposób, wtedy, kiedy tego potrzebuje. To pierwsza nauka po śmierci. Zrozumienie, że rzeczywistość się nie skończyła. Po prostu zmienił kształt. Świadomość trwa. Teraz może zobaczyć to, co wcześniej było ukryte. A jeśli to, co nazywamy niebem, jest tylko lustrem tego, co czujemy w środku? Po pierwszym przebudzeniu dusza nadal pozostaje bardzo blisko świata fizycznego. To tak, jakby niewidzialna nić łącząca ją z ziemią nie została całkowicie zerwana. Przez siedem dni, według wielu tradycji duchowych, świadomość krąży pomiędzy oba plany, obserwując, czując i żegnając się. Widzi to, czego nie widziała wcześniej. Zwróć uwagę na łzy tych, którzy pozostali, na ruch osób przygotowujących ciało, na wzruszenie tych, którzy pozostali, gesty, modlitwy, kwiaty. Każda łza, każde wypowiedziane lub niewypowiedziane słowo wibruje jak fala świetlna, która dotyka dusza. Ale te wibracje nie są neutralne. Pogodna miłość i wdzięczność podnoszą ducha i pomagają mu iść do przodu. Już rozpacz i zaprzeczenie wiążą cię niczym subtelne łańcuchy, które trzymają cię blisko bólu, które pozostawił. Dlatego w wielu kulturach siódmego dnia odprawiane są rytuały. Zapalają świece, modlą się, śpiewają, dziękują. Te gesty nie są symboliczne, są to portale energetyczne. Pomagają duchowi zrozumieć, że cykl się zakończył. Dusza zaczyna wtedy uwalniać się z gęstości ziemi, czując się lżejsza, bardziej przejrzysty, bliższy swemu prawdziwemu pochodzeniu. W tym okresie wielu opisuje uczucie przejścia, tunelu, mostu, a złota mgła, która ich prowadzi. Nie jest to miejsce fizyczne, ale stan przejściowy, korytarz wibracyjny, w którym wspomnienia, emocje i więzi ulegają delikatnemu rozpuszczeniu. Nic nie zostaje zapomniane, ale wszystko zostaje zrozumiane. Przywiązanie zamienia się w naukę. Ból zamienia się w mądrość. Kiedy nadchodzi siódmy dzień, dusza czuje inne wołanie, słodkie, nieodparta, która ciągnie ją w nowym kierunku. Za nimi jest echo świata materialnego. Przed nami horyzont światła, który pulsuje jak serce. W tym momencie rozumie, śmierć nie oddzieliła jej od ukochanego. Ona po prostu zmieniła sposób bycia obecnym. Prawdziwa miłość nie zna granic. Co by było, gdyby każda modlitwa odmawiana na ziemi była zapaloną gwiazdą, która miała prowadzić tych, którzy odchodzą? Kiedy przeprawa dobiegnie końca, Duch zostaje powitany w przestrzeni światła i ciszy. Nie ma tronów ani sądów. Dusza nie jest ani karana, ani nagradzana, widzi tylko siebie. I w tym głębokim spotkaniu z własnym sumieniem rozpoczyna się przegląd życia. To jak oglądanie filmu, tylko że czujesz go w środku. Każdy gest, słowo i myśl pojawiają się ponownie z absolutną przejrzystością. To, co zostało powiedziane z miłości, wibruje jak słodka woń, co było napędzane strachem lub obojętność ciąży jak cień. Nie ma możliwości kłamstwa, ponieważ dusza odczuwa wpływ wszystkiego, co spowodowała, dobro i zło, jakby znajdowało się w sercu każdej osoby, której dotknęło. Zdaje sobie sprawę, że każdy wybór, niezależnie od tego, jak mały, tworzy część niewidzialnej sieci, która jednoczy całe życie. Mentorzy duchowi nie osądzają, po prostu się świecą. Pokazują cel każdego bólu, naukę ukrytą w upadkach, piękno milczy na proste gesty. Dusza rozumie wtedy, że nic nie poszło na marne. Ani błąd, ani strata, ani cisza. Wszystko było doświadczeniem. Wszystko służyło poszerzaniu świadomości. Proces ten nie jest szybki. Dla niektórych dusz jest to wieczna chwila, dla innych długa kontemplacja. Są łzy, jest śmiech, jest zdumienie, ale przede wszystkim jest wyzwolenie. Poczucie winy znika, gdy pojawia się zrozumienie, a miłość, która kiedyś wydawała się odległa, objawia się jako energia, która zawsze prowadziła każdego krok, nawet w najciemniejszych chwilach. Pod koniec tej recenzji dusza budzi się i staje przed nowym pytaniem: czego muszę się jeszcze nauczyć? To początek nowego cyklu w świecie duchowym, gdzie wybiera, czego chce leczyć, pogłębiać i przekształcać. A co by było, gdyby prawdziwym osądem było tylko wspomnienie tego, jak bardzo kochaliśmy? Po przeglądzie dusza wchodzi w okres odpoczynku. Nazywa się to przerwą między życiami, czasem poza czasem, w którym nie ma ciała, bólu ani pospiesz się. W tej spokojnej przestrzeni świadomość odnawia się, wchłaniając lekcje z tego, czego doświadczyłeś. To jak nurkowanie w oceanie spokoju, gdzie zmywane są wszelkie wspomnienia, zrozumienie. Wielu opisuje ten stan jako dom światła. Nie jest to miejsce fizyczne, ale pole energetyczne, które wibruje w doskonałej harmonii. Tam pokrewne dusze spotykają się ponownie. Niektórzy wymieniają się wrażeniami na temat swoich doświadczeń, inni pozostają cisza, po prostu promieniująca miłością. Istnieje poczucie absolutnej przynależności, jakby w końcu każda cząstka bytu gdyby pamiętał, skąd pochodzi. W tym okresie duszy pomagają duchowi mentorzy, istoty sumienie rozszerzone doświadczenia, które pomagają jej zrozumieć cykle jej własnej podróży. Razem dokonują przeglądu nie tylko właśnie zakończonego życia, ale całego zestawu wcieleń poprzednie. Widzą wzorce, które się powtarzają, Wybory, które wciąż wymagają wyważenia i zalety rozkwitać. Nic nie jest narzucone. Uczenie się odbywa się poprzez miłość, nigdy poprzez strach. Również w tej przestrzeni dusza znajduje głęboki odpoczynek. Niektórzy pozostają tam przez długi czas, jak ktoś, kto śpi, aby odzyskać siły. Inni szybko odczuwają powołanie przedmiotu, chęć rozpoczęcia od nowa, zdobycia nowych lekcji. Każdy podąża własnym rytmem, kierując się wewnętrzną mądrością. W tym miejscu pośrednim rozumiane jest prawdziwe znaczenie wieczności. Nie jako coś nieskończonego, ale jako coś kompletnego. Wszystko jest obecne. Nie ma przeszłości ani przyszłości. Jest świadomość. I w tej świadomości dusza rozumie, że miłość jest jedyną prawdziwą siłą, jedyną, która przechodzi przez wszystkie istnienia, nie gubiąc się. A gdyby niebo nie było celem, ale stanem pamięci o tym, czym już jesteśmy, kiedy dusza czuje, że czas odpoczynku dobiegł końca, pojawia się nowy impuls kiełkować w środku. To wezwanie, aby zacząć od nowa, chęć powrotu do tematu i kontynuowania nauki. W tym czasie spotyka się ponownie ze swoimi duchowymi mentorami, aby nakreślić, co będzie następna podróż. Wszystko jest uważnie obserwowane. Cnoty już pokonane, cienie, które jeszcze proszą o światło, o więzy, które wymagają uzdrowienia. Uwzględniono każdy szczegół, jakby cały wszechświat pochylił się, aby w tym pomóc decyzja. Dusza nie wybiera kar, wybiera ścieżki rozwoju. Wie, że ból, jeśli jest zrozumiany, jest nauczycielem, że wyzwanie jest mostem, do którego prowadzi mądrość. Wtedy właśnie rysowana jest wielka mapa. Rodzina, kraj, czas, ciało, talenty, a nawet pewne trudności są definiowane według nauki, którą chcesz osiągnąć. Nic nie jest przypadkowe. Dusza obserwuje możliwe linie przeznaczenia i przy pomocy przewodników wybiera tę, która będzie lepiej będzie sprzyjać twojemu awansowi. Inne dusze związane starożytnymi zobowiązaniami miłości i nauki również wziąć udział w tych przygotowaniach. Rodzice, dzieci, partnerzy, przyjaciele, a nawet przeciwnicy spotykają się na subtelnych płaszczyznach, łącząc się spotkania, które później przejawią się jako zbiegi okoliczności, ponowne spotkania lub wyzwania w życiu Ziemia. Nie ma pośpiechu, jest tylko cel. Wszechświat szanuje absolutną wolną wolę duszy. Może przełożyć swój powrót, zmienić plany lub wybrać nowe misje. Jednak w pewnym momencie zew wzrostu przemawia głośniej i decyzja zostaje podjęta. Dusza przed odejściem kontempluje blask wszystkich, których kocha i obiecuje ich rozpoznać, nawet przez zasłonę zapomnienia. Bo wiesz, że prawdziwa miłość to kompas, który przemierza wieki, a kiedy wszystko jest już gotowe, podchodzi do sprawy, znów czując ciężar sprawy, czas i dźwięk życia pulsujący w oddali.
A co by było, gdyby każde narodziny były jedynie powrotem obietnicy złożonej wśród gwiazd? Moment nowego zstąpienia jest jednym z najbardziej tajemniczych i pięknych w całej podróży duszy. To wtedy duch, już pełen świadomości i miłości, postanawia ponownie zanurzyć się w gęstość materii. To nie upadek, to lot w odwrotną stronę, skok światła w stronę nauki. Gdy dusza zbliża się do ziemi, zaczyna odczuwać ciężar czasu, wibracje planety, wołanie łona, które ją powita. Pamięć duchowa zaczyna się wtedy zasłaniać. Zapomnienie jest aktem miłości. Bez tego ciężar wszystkich wspomnień byłby nie do uniesienia. Dusza akceptuje brak pamięci, aby móc zacząć od nowa z czystym sercem i prawdziwą wolnością wybierać i odkrywać na nowo. W miarę zbliżania się, porozumienia zawarte na płaszczyźnie subtelnej wchodzą w życie. Pozostałe dusze, rodzice, rodzeństwo, przyszli towarzysze, również się przygotowują. Spotkanie będzie udawane jako przypadek, ale żadne spojrzenie nie jest przypadkowe. Więzy miłości i nauki są rozpoznawane nawet bez pamięci. W tym momencie dusza staje się nasieniem. Jego energia splata się z formującym się ciałem niczym iskra, która budzi się w ciele serce nowego istnienia. Pierwsze uderzenie serca płodu jest jak odległy bęben przypominający „jesteś, wracam”. To ubieranie duszy na czas. Z drugiej strony mentorzy przyglądają się im czule. Wiedzą, że podróż będzie intensywna, ale konieczna. Każda łza, każdy uśmiech, każdy wybór posłuży wyższemu celowi ewolucji. I w tej samej chwili, gdy na ziemi rozbrzmiewa pierwszy krzyk, niebo milknie w czci. Koło życia obraca się po raz kolejny. I cykl zaczyna się od nowa. A co by było, gdyby narodziny były tak naprawdę momentem, w którym wieczność postanawia o tobie pamiętać to samo? Teraz już wiesz, między jednym życiem a drugim nic nie jest stracone. Śmierć nie wymazuje, ona jedynie przemienia. Dusza nie umiera, zmienia adres, uczy się, odpoczywa, wybiera i powraca. Każde istnienie jest rozdziałem księgi, która się nie kończy, a jedynie odkrywa się na nowo jasne strony. Być może, gdy słyszysz te słowa, coś w tobie budzi stare wspomnienie, tęsknota, która nie ma imienia. Ec z miejscami, których nigdy nie odwiedziłeś, stoi przed tym, wydają się znajome bez powodu. To twoja dusza pamiętająca, że również przeszła przez portale, już wyszła i wróciła. Jesteśmy podróżnikami po tym samym oceanie, płynąc pomiędzy światami widzialnymi i niewidzialnymi, uczyć się kochać na wszystkie sposoby, na jakie pozwala czas. Dlatego nie bójcie się śmierci. Po prostu bój się żyć bez zrozumienia wartości życia. Każdy akt dobroci, każde ofiarowane przebaczenie, każda wzniosła myśl jest ziarnem posadzone na następny powrót. To, co czujesz, tworzysz. Co leczysz, uwalniasz. A to, co kochasz, zostaje na zawsze.
Jeśli coś w tym filmie poruszyło twoje serce, to nie przypadek. Może to twój duch pamięta, że przyszedłeś tu, żeby pamiętać. Rozpoznać we własnym życiu subtelne znaki, w których zamieszkuje już wieczność ty. Zarejestruj się i kontynuuj z nami tę podróż, ponieważ istnieją światy w światach, a dusza wciąż skrywa tajemnice, których nie może być możemy zrozumieć.